Ja też...
Cześć, to już jest trzeci odcinek z nagrywania filmów w Robloxie i teraz wchodzę do mojego domu, którego pilnuje mój strażnik. <laughs> Dobra, jestem w domu.
Ej, ja chciałam ci dać jak to krzesło, no to one 100 tysięcy było warte, no to wiesz, trochę zmarnowałeś.
Dobra, usuwam to krzesło.
A ja pewnie gdzie te totemy zdobyć.
Usuwam to i stawiam nowy komputer.
Co? XD, ja nie mogę ciebie, ty masz muzykę własną nagrywać.
I stawiam
I zobacz, idę tutaj do muzyki i teraz będę nagrywać.
<laughs> muzykę można? Tylko ja mam chyba dźwięki włączone. No ja mam dźwięki włączone. Ła, mam latające krzesło.
Zobacz, jak ja śpiewam, słyszysz?
O nie, źle ustawiłem to krzesło.
Jak śpiewam.
Ja też idę. Czekaj, tylko celuję. Kurczę.
Tam jest taka sala music, to i ja tam nagrywam. Ja, ile hajsu tu można zdobyć?
Już dobrze ustawiłem.
Ty zdobyłem aż 200 tysięcy wyświetleń. Nie, mam 300 tysięcy wyświetleń i 242 tysiące ma hajsu. Tam można tyle zarobić za piosenkę.
Dobra, no to ja włączę dźwięki.
Mam nadzieję, że... Czekaj, ja sobie kupię to światło moje, które marzyłem.
I gdzie ty masz te...
Co? Ile kosztuje to światło?
Ej, gdzie ty masz te muzyczne nagrywanie?
O, chodź tutaj, zaczekaj. Jesteś na starcie? Tutaj?
Aha.
Pokaż. Jesteś na starcie? Tutaj, chodź zobacz, o tutaj music. I zobacz, ty, ja posłucham ciebie. Dobra, dawaj, nagrywaj.
Dobra.
Dawaj, nagrywaj. Tutaj musisz być, tutaj musisz być, o tak. O tam musisz być ustawiony.
Czekaj, muszę tylko scelować.
Dawaj tutaj musisz tak stanąć przed mikrofonem i tak la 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 la. Klikasz na swojego skina, a ten gość, jak to Adrian, tutaj ustawia ci piosenkę i tam tworzy piosenki, no i proszę bardzo, zarobisz kilka tysięcy.
Tak?
Szybko dawaj, czekamy na ciebie, gwiazdo. Zdjęcia robię. Zdjęcia robię. Tutaj musisz Stać przed mikrofonem, o tak, zobacz, ustaw się przed mikrofonem. Dobra, i klikaj na siebie, klikaj na siebie.
No klikam na siebie.
Na siebie musisz tak klikać.
Hey, yo, Andy, can I get some free Robux?
Pokazuję ci la la la?
<laughs>
A. A, przede mną jest gwiazda. Mogę stanąć zdjęcie?
Ale fajna muzyka. Nie wiem, czy widzowie to słyszą, bo ja mam cicho, ale ja słyszę.
Widzicie, widzowie, ja mam zdjęcie. Mam zdjęcie. Szybko idę do domu je wrzucić. Szybko idę je zamieścić na internecie.
Ile ja mam tak robić?
Bo cały czas coś się skończyć.
Good job. Ile ja dostałem? 100 tysięcy mam prawie.
Ile? Ja dostałem 250 i za godzinę będziemy mogli sobie kolejne. Ej, Robux, to był... Co? Ty jak mordoce.
Ale dobra. No wiem właśnie.
Ile hajsu zdobyłem?
Dobra. Ulepszę. Kupuję aparat za 100 tysięcy. Nie, za droga. Za tania. Za drogie. Nie mam tyle. Dobra, kupuję taką profesjonalną kamerę.
Mieliśmy ile hajsu zarobiliśmy? Opłaca się tam muzykę nagrywać.
No.
Ja idę sobie kupić, no wiesz, światło, żebyśmy...
Jeszcze złote
Ej, co to za miejsce? Mam takie pytanie.
plus 9, 9.
A, ten bilion subskrypcji. Trzeba mieć bilion subskrypcji, żeby
Xavier, ile ty masz tych nad hajsem?
nad hajsem 4-5 tysięcy.
5000, a ja mam 36 tysięcy.
Skąd?
Kupiłem sobie taką dużą kamerę i ulepszyłem na maksa.
Co? Ja idę tylko sobie kupić moje wymarzone. Ej, co kupić? Światło bardziej czy wymarzoną kamerę?
Ui. Czekaj, zmieniam.
Kamerę chyba. Mi się wydaje, że kamera najlepsza.
A ty wiesz, jaki ja mam teraz komp?
Jakiego? Jakiego?
O, taki! Gamingowy. Teraz mam najlepszego kompa, widzowie.
Ty wiesz, co ja mam? Ty wiesz siłę.
Co? Dobra, już dźwięki.
Ile wyświetleń.
Dźwięki już wyłączę.
Ja idę sobie szybko ustawić przy jak najwięcej.
Tak.
100 tysięcy.
A ty, Ksawier?
Wow, teraz mam... Ja mam lepszy plecak od ciebie, mam 71 milionów.
Mhm.
Nie myśli, jaki milion, tysiące.
<laughs> A Ksawier, ty masz włączone dźwięki?
No, a myślisz, jak muzykę nagrywam i słuchałem swoją.
A, no tak.
I mam w internecie ją zawieszoną, na moim kompie.
<laughs> A Ksawier,
Ile hajsu mam? No zarabiam teraz 71 tysięcy na sekundę.
a ty nagrywasz filmiki jeszcze?
Nagrywam, tylko że widzowie, następny filmik się pojawi jutro o nie, o 15 nie. O 18 jutro się pojawi filmik.
No to super. Więc wpadajcie jutro na kanał Ksawiera. O 14:00?
No, nie, bo mamy żagle, pamiętasz?
No właśnie.
O 18. Jaki komp epicki teraz? Typie, to jest stanowisko jak to? Gamera. To jest takie epickie stanowisko, że nie.
A dzisiaj w ogóle wyjątkowo...
Jest, ale nie.
Dzisiaj w ogóle wyjątkowo nagrywam, bo nie nagrywałem w sobotę i w niedzielę. Dlatego dzisiaj jest film. Ile już 2000 subskrypcji mam?
Właśnie, a czemu nie nagrywasz w tygodniu?
No, dzisiaj, dlatego dzisiaj wyjątkowo nagrywam w tygodniu, dobra.
Ja na te światła zbieram. Te światła są dla mnie najlepsze.
Mhm. A gdzie ty, Ksawier, jesteś w ogóle?
No w swoim stanowisku mam nowy komputer.
To ja... A chodź do mnie zobaczyć, jaki ja mam komputer.
Okej, no to zaczekaj. Co? Ja mam lepsze od twojego.
No wiem.
Bo ja mam jeden... A czemu ty masz tutaj krzesło, a nie tutaj?
<laughs> Bo sobie tak zrobiłem.
<laughs> A ile masz subskrypcji?
Idę kupić nową kamerę.
Ej, a ile masz subskrypcji?
3368.
Co ja 5000.
Nie, to nie tu.
Nie, <laughs> znowu. O matko, nie umiem chodzić.
A nie, ja do te światła zbieram, bo te światła są takie same i sobie to będzie coś naprawdę będzie.
Dobra. Chodzę tu i kupuję tą kamerę, czy tą, ile ona? Ta? 8 tysięcy, co? Ty masz kamerę za 8 tysięcy?
Ja?
No.
Ja mam kamerę za 100 tysięcy.
A. Ja mam kamerę za 100 tysięcy.
Zobacz, to pokażę, zobacz. Stój, typie, idź tam jak to, gdzie upgrade. No to tam, idź tam, stój, chodź za mną, chodź za mną.
Ksamir, ja mam taką kamerę.
Tak, chodź za mną, chodź tutaj, no dawaj tutaj chodź, gdzie ja weszłem.
No.
Taką, ja tak samo. Ja to kupiłem, zobacz, ja to kupiłem kamerę. Ja to kupiłem.
Czekaj, ja teraz ulepszam. 9, 9, 9, 9. Ej, wiesz ile ja teraz mogę tysięcy mieć tego, wiesz, tego nad hajsem?
Ile?
111 tysięcy.
A ja 71, bo ja na te światła zbieram i będę wydawać hajs na te światła, no bo one się najbardziej dla mnie opłacają.
Mhm. Dobra.
Okej, mam 288 tysięcy i tutaj kupuję na te światła moje wymarzone, tylko że oczywiście
Ale fajna ta gra. Fajna ta gra jest.
kiedyś narzekałeś na nią, jak ja pamiętam.
No wiem, kiedyś, no bo nie dałeś mi takich rzeczy, ja powoli to zbierałem i myślałem, że ona nudna, ale teraz jak mam takie epickie rzeczy, to
Hej. Mam 3 V-Bucksy! Mam 3 V-Bucksy!
ona jest epicka ta gra.
3 V-Bucksy mam. Jeszcze jeden.
<laughs> Nie, zaciąłem.
O! Ile ja mam V-Bucksów, typie?
A do czego służą V-Bucksy?
No bo ty tak, wchodzisz w taki plecaczek, klikasz w ten plecaczek i potem tam klikasz na te V-Bucksy, no i proszę bardzo.
Haj?
No.
Co? Jakie to dobre! A ja mam dużo!
Nie
Ja mam aż 12 V-Bucksów.
12?
<laughs>
To będzie milion iluś hajs.
No wiem.
A ja sobie światła typie montuję.
A ja nie mogę, bo muszę to na chwilę skasować.
Ale dobre sobie rzeczy kupię. Ja kupię sobie nowy komputer, kupię sobie i nową kamerę. O, dostałem kolejne 8 V-Bucksów! Matko, mam 16 V-Bucksów!
Za coś. Ale za co masz te baksy?
O, nie wiem. Jakaś tragedia z tymi V-Bucksami. Już, dobra, już mam 6 V-Bucksów. Muszę. Będę milionerem. Dobra, jednak z tej gry.
No, tam stanowisko.
Oj, będą 4 odcinki.
No.
Pozostałe dwa wrzucę chyba jutro. Już mam milion hajsu, a jeszcze zostały 4 V-Bucksy. Nie, ja nie chcę się tradować.
Trejdy się typie, on ci coś da.
Ja chcę V-Bucksy.
Ale on ci da, typie, mógł ci dać najlepsze krzesło na świecie.
Nie, V-Bucksy są lepsze.
Gdyby.
Dobra, już mam 0 V-Bucksów. Mam...
O, to jest stanowisko gamerskie. Zobacz, typie.
Dobra, w tym odcinku to już wszystko.
Ja będę u ciebie nagrywać typie,
Widzimy się w czwartym odcinku. Boże, nigdy jeszcze nie nagrałem czwartego odcinka.
Mam pytanie, co ten gość ma?
Więc zostawcie łapki w górę i pa!